Muszę wam to opowiedzieć, bo sam do końca nie wierzę, co się stało. To było w środku nocy, gdy postanowiłem wrócić pieszo do domu przez las. Zwykle tamtędy chodzę bez problemu, ale tego wieczoru coś było inaczej. Czułem, że ktoś mnie obserwuje, a cienie zdawały się przesuwać same z siebie. Nagle usłyszałem cichy szelest za sobą. Odwróciłem się, ale nikogo nie było. Zacząłem iść szybciej, a wtedy zza drzew wyłoniła się postać. Nie była ludzka. Jej oczy świeciły w ciemności jak dwa punkty ognia, a oddech miał taki, że czułem go na plecach. Chciałem uciekać, ale nogi jakby się zacięły. To było jak zły sen, z którego nie mogłem się wyrwać. Wtedy usłyszałem szept. Nie odchodź. I wszystko zniknęło. To jeszcze nie koniec. Coś ze sobą zabrała. Coś, co zmieniło moje życie na zawsze. Bo to, co wydarzyło się potem, jest jeszcze bardziej przerażające.